Pośród tych ośmiu osób dopuściliśmy do konkursu sześć. Rozmawialiśmy ze wszystkimi kandydatami, poświęciliśmy im czasu tyle, ile należało i powiem szczerze, że program, który zaoferował nam prezes, najbardziej nam odpowiadał. Mówię już o desygnowanym prezesie.
Mhm. Niech pan się trochę przedstawi, no bo to jest, jest pan nowym człowiekiem tutaj, także.
Piotr Jędrzejczak, czterdzieści jeden lat, żonaty, jedno dziecko. Obecnie mieszkam w Poznaniu, pracuję w Warszawie. Od pierwszego lipca przeprowadzam się do Słupska. E, moje doświadczenia to jest przede wszystkim zarządzanie nieruchomościami na poziomie nieruchomości magazynowych. Jestem z zawodu logistykiem, ekonomistą. E, wizja, którą przedstawiłem tutaj członkom Rady Nadzorczej, polega na tym, że mm, podejście do spółdzielni jako do spółdzielni już się zdewaluowało. Trzeba podejść do spółdzielni jak do normalnego bytu ekonomicznego, jak do organizacji, która funkcjonuje na rynku, na wolnym rynku nieruchomości i tylko w ten sposób, poprzez inwestycje w pozostałe działalności, niezwiązane nawet z mieszkaniówką, umożliwić członkom spółdzielni łagodne przejście przez te w gruncie rzeczy najważniejsze podwyżki cenowe na poziomie gazu, prądu, które no niestety nas czekają w perspektywie czasu. Mhm.